Dzień dobry Państwu. E, witamy w kolejnej odsłonie naszego e, cyklu Powroty. Dzisiejszym naszym gościem jest pani Katarzyna Strąg, właścicielka firmy GlamDay.
Dzień dobry, witam serdecznie.
E, witam serdecznie. E, Pani Katarzyno, e, chciałabym, żeby Pani w krótkich e, słowach opowiedziała nam o tym, czym zajmuje się Pani firma.
Moja firma przede wszystkim działa w, w zakresie organizacji uroczystości weselnych, od komunii również po duże eventy.
Mhm.
Tak więc <clears throat> tak naprawdę działalność, w którym, przestrzeń, w której pracuję, w której świadczę usługi, jest to typowa działalność, która w ostatnim okresie tak naprawdę straciła swoich odbiorców, straciła klientów.
E, no właśnie, jak Pani przetrwała ten bardzo trudny okres, e, jakim była pandemia?
Był to dla mnie ciężki okres jako przedsiębiorcy działający właśnie w, w tej przestrzeni.
Mhm.
Przede wszystkim na początku roku dwa tysiące dwudziestego bardzo aktywnie z moimi klientami zaczęliśmy przygotowywać się do organizacji uroczystości, przede wszystkim wesel.
Mhm.
Pandemia zatrzymała nam cały bieg i tak w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku zaczęliśmy ponownie wykonywać nasze usługi.
Mhm.
Czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik to czas mojej bardzo intensywnej pracy. I dzięki wielu zleceniom, które miałam, dzięki również pracy w zakresie eventów, choć było ich znacznie mniej niż w latach ubiegłych, mogłam zaoszczędzić pieniążki, dzięki którym mogłam przetrwać kolejny czas, ponieważ tak naprawdę pomoc ze strony rządu dla mnie była prawie żadna, może, może, może to jest duże słowo, znikoma, tak?
Mhm. Mhm. Przed. Mhm. Mhm.
Na początku dwa tysiące dwudziestego roku, w miesiącu kwietniu i w maju, zostałam, skorzystałam ze zwolnienia z zusu, jak i również otrzymałam jednorazową pomoc w kwocie pięciu tysięcy, oczywiście pieniążków bezzwrotnych.
Mhm. Mhm.
Pieniążki te jak najbardziej przydały mi się. Jednak w dalszej części rozwoju sytuacji, tak więc przy kolejnych lockdownach, żadnej pomocy moja firma nie uzyskała.
Mhm.
Z racji tego, że P K D, które są w mojej działalności, Jak najbardziej kwalifikują się do przyznanej pomocy.
Mhm.
Jednak moja główna pekada nie znalazła się w wykazie, można powiedzieć, pekad pomocowych, tak?
Mhm.
Jest to dla mnie bardzo przykre, ponieważ przede wszystkim z tego żyję, z tego się utrzymuję. Jestem na rynku od dwa tysiące czternastego roku, tak więc jest to tak naprawdę działalność, w której ja pokrywam swoje nadzieje, którą, w którą bardzo dużo zainwestowałam, jak i również praca z klientami, którą, którą od wielu lat sobie wypracowałam, w pewnym momencie się zatrzymała, tak?
Mhm. Mhm.
Myślę, że mam nadzieję, że było, jesteśmy już po najgorszym. W tej chwili ruszamy z kolejnymi weselami, z kolejnymi uroczystościami. Jest to jednak, są to uroczystości bardzo ograniczone liczbowo, zatem usługi nadal jeszcze dla mnie są to usługi, są to usługi małe, są to małe zlecenia w porównaniu do lat ubiegłych.
Mhm.
Jest ich dużo, z czego bardzo się cieszę, ale wiem, że to wynika z systematyczności mojej pracy w, i, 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 i lata, lat doświadczeń, jakie zdobyłam, ale nie z pomocy tak naprawdę państwa. <laughs>
W związku z tym, że y, udało się Pani to jakoś przetrwać, dzięki Pani tak naprawdę pracy, e, niech Pani powie, jakie są plany na przyszłość, żeby rozwijać właśnie swoją firmę?
Mhm. Mhm. Przede wszystkim pandemia mnie nie zniechęciła.
To najważniejsze. <laughs> Tak.
Myślę, że tak. <laughs> Zatem cały czas brnę do przodu.
Mhm.
Każdego dnia spotykam się z klientami. Planujemy w najbliższym czasie uroczystości z moimi klientami, jak i również wybiegamy daleko w przyszłość, bo zawiązujemy już umowę na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Mhm. Mhm.
Zatem ja tak naprawdę cały czas wierzę w to, że będę się tylko i wyłącznie rozwijała, a sytuacja, jaka miała miejsce niedawno, nie zatrzyma biegu pozytywnych wydarzeń.
Mhm. No tak.
Tak więc pozytywnie jestem nadal nastawiona, jednak zbliża się już niedługo czerwiec. Tak, na, tak naprawdę miesiąc, w którym odbywało się zawsze dużo eventów, dużo festynów. Na dzień dzisiejszy pojawiają się już zapytania odnośnie organizacji tego typu eventów.
Mhm.
Jednak Nie są jeszcze to umowy dopięte do końca, tak? Zatem jest jeszcze z tyłu gdzieś głowy obawa, że te uroczystości, te eventy, tak naprawdę one nie będą miały odzwierciedlenia w rzeczywistości.
No, ponieważ pewnie wszystko będzie to zależne od rozwoju sytuacji, prawda?
Tak, przede wszystkim tak.
Także to jest też istotne na pewno. E, natomiast niech pani, niech pani powie, e, co w tej chwili mogłoby Pani pomóc? Czego by Pani oczeki-, oczekiwała, nie wiem, od rządu, miasta na przykład?
Mhm.
Jakiej pomocy?
Mhm. Chyba otwartości współpracy.
Aha.
Od miasta, można powiedzieć, ukierunkowanie się na nas, na przedsiębiorców tu lokalnych, tak?
Mhm.
Od tutaj firmy, choćby nawet Galerii Ostrowi, która zawiązuje również ze mną umowy i tak naprawdę daje mi, lokalnemu przedsiębiorcy, pracować na lokalnym rynku, tak?
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli chodzi o tutaj, o nasz rejon i można powiedzieć nasz lokalny rząd, to prośba o to, aby korzystali z naszych usług, naszych miejscowych i tak naprawdę dali nam możliwość w jakiś sposób odpracowania pieniędzy, które straciliśmy, a było ich niemało, tak?
Mhm.
Więc to chyba przede wszystkim tego.
Dziękujemy bardzo za rozmowę. Dzisiejszym naszym gościem była pani Katarzyna Strąg, właścicielka firmy GlamDay.